Mamy Wielki Post, więc będzie sprawa odnośnie Wielkiego Postu. Problem jest taki, że mamy błędne spojrzenie na post, na istotę postu, co Bóg chce, jak ten post ma wyglądać. Bo my mamy wpojone tak. Słuchajcie, dzieci albo dorośli, odmawiacie sobie jakiejś przyjemności i tyle. I teraz zobaczcie, co to wam tak naprawdę daje. Po tej okresie postu, tego co sobie wyznaczyliście, wracacie do tego samego. Załóżmy, że odmówiliście sobie przez miesiąc alkoholu. Powiedzmy na Wielki Post. I co? Potem wracacie. Daje wam to jakieś dobro? Nie. I właśnie ostatnio się natknąłem na kawałek Księgi Izajasza, nie pamiętam dokładnie który, ale tam właśnie była mowa o poście, że Bóg nie chce postu takiego, że ojej, zamartwiamy się nad sobą, ale my tragicznie zawieszać wory i te żałobne, pokazywać, że ty pościsz, że ojejciu, jeszcze umartwiać się nad sobą, czy tam wyrzekać się jakichś po prostu rzeczy, które nie mają dla ciebie znaczenia. Tam wskazówką była taka, żeby się przekształcić ten post jako czas czynienia miłosierdzia, sprawiedliwości, dobroci. To ma być post. To jest post, który się podoba Panu. Tak było tam napisane. I to, co jeszcze mogę ja dodać, co zauważyłem, pośćcie w rzeczy, które faktycznie wam przynoszą dobroć. Na przykład ja za dużo czasu spędzałem na YouTubie, na oglądaniu takich filmików, które nic mi nie wnoszą. Co? I ja sobie wziąłem to jako post, bo widzę, że one mi szkodzą i ja chcę ich się wyzbyć tak na zawsze. I to nie jest taki post, że ja faktycznie zrobię, odwalę i wracam do tego. Nie, tylko ja chcę faktycznie z tego wyjść. Ja ten post traktuję jako coś, co ma mnie prowadzić do wzrastania w Chrystusie. Takie powinno być zadanie postu. Wzrastanie w miłosierdziu w Chrystusie. Na przykład postem może być to, że pójdziesz do tej swojej rodziny i zaczniesz miłe słowa im mówić, cokolwiek, pomagać, I don't know. Takie rzeczy. To nie musi być odmawianie sobie czegoś. W ogóle odmawianie sobie czegoś to ja tego nie kupuję. To w większości przypadków nic nie daje. No, ale to tyle. Cześć.